Dobra, może sobie pójdzie. Idziesz sobie? Nie, no skąd? Zasłonię światło, nie? Niech się nie odbija od łysiny. Masz rację. No daj mi już spokój. O rany. <laughs> Jejku. Nie rusz. Nie wolno dotykać telefonu. To za konie. Dzisiaj to ona ma ochotę na telefon. Tak? Mordka. Mordka. No zobacz, jaki masz ładny selficzek. Zobacz. Taka myśl dla pewnej osoby. Czas jest jak rzeka. Raz przepłynie, nie wróci. Nie ma co żyć przeszłością. Trzeba to odpuścić i żyć teraz. Tu i teraz. O Jezu, już przyszła. Ja tu mądrości gadam, a ty... Nie, no to musi być gwiazda. No. Przecież ona jest najważniejsza. I następna. Odejdź. No już daj mi się wypowiedzieć. I tak nie wiem, co mam mówić dalej. No. Nie żyjcie przeszłością. Tylko tu i teraz. Mówi się, że żałujemy przeszłości, boimy się przyszłości, a powinniśmy żyć tu i teraz. Teraz. Ta chwila już nigdy nie wróci. Pozdrawiam Was. Sztuka prostego życia. I męczy. Przyszła i męczy. Ona też chce coś powiedzieć ważnego. Tak? Gersemi. Oj. Czy to nie jest fajne? Czy to nie jest miłe? Pewnie, że jest. <laughs> Nie gryź. Nie ma gryzania. A dzisiaj mi zostawiła łysinkę.